Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku sprawdziłam dla Was nowości w sklepach online, oczywiście w rozmiarach plus size. Zacznijmy od polskiego producenta Moda Size Plus Iwanek. Na stronie ma świetne płaszcze. Powiem Wam, że nie tylko na stronie, bo ten płaszcz jest już w mojej szafie. Jest w kilku kolorach, jakość jest prima sorcik i co mi się w nim podoba? Klasyka. Tu się nie dzieje za dużo, ale są złote guziki, które rzeczywiście tak skupiają trochę uwagę na tej prostej formie. Pasuje to do eleganckich stylizacji, ale przyznam Wam, że również go noszą do trampek, więc polecam. Kolejna propozycja, parka w monstery. Dresowa, z bawełny, długa. Przyznam Wam, że też już jest w mojej szafie. Jest jeszcze, uwaga, w rozkoszne groszki, granatowa z białymi groszkami. Rozkoszności. Kappahl i bluzka w rozlane farby. Przyznam Wam, że jest właśnie w drodze do mnie. Kurier, mam nadzieję, że zaraz <laughs> zadzwoni i będę mogła ją przymierzyć, bo się w niej zakochałam. Do jeansów w różnych odcieniach. Może być też nie tylko niebieski jeans, ale na przykład jakaś lila czy róż też będzie dobrze wyglądać. Do trampostrzałów albo do sandałów. Ale jeśli nie przemawia do Was ten krój bluzki, to może w ten sam motyw długa tunika. Zakochałam się w tych kolorach. Ale jeśli Wam też się podobają, to sprawdźcie ich kardigany. Różowy, zielony. A jeśli kochacie szerokie spodnie, które są mega w trendach, a w których ja wyglądam fatalnie, ale te też sprawdzę, to zobaczcie, świetne, wyglądają spoko i jeszcze są w promocji. Kurde. Teraz czas na jeden z Waszych ulubionych sklepów, Bonprix. Mamy tutaj świetną, słowo świetna dzisiaj użyję z 50 razy, kurtkę jeansową z organicznej bawełny. W wersji różowej i w wersji niebieskiej. Podoba mi się ta długość, będzie dobrze wyglądać z sukienkami, ale i też ze spodniami, więc rozważam zakup, tylko jeszcze nie wiem, który kolor. Dajcie mi znać w komentarzach, który będzie do mnie bardziej pasować. Ułatwicie mi zadanie. Jeśli bawełna organiczna to za mało, żeby się poczuć tak bardzo eko, to przemyślcie te spodnie z poliestru z recyklingu. Jeans z poliestru z recyklingu. Rozszerzane nogawki. Tylko uwaga, bo tutaj można bardzo łatwo zrobić stylizację kiczowatą. Mamy tutaj takie odcięcie na samym dole.
Tak powiem Wam, że risky jest tutaj zastosowanie to w stylizacji. Raczej polecam styl boho. Pójść w tą stronę i będzie spoko. Drugie jeansy również z poliestru, z recyklingu. Zobaczcie, jacy my jesteśmy eko. <laughs> Też są spoko. Bardzo mi się podoba ich wykończenie na górze. Podkreśla krągłe biodra i też koncentruje uwagę na talii, więc to polecam dziewczynom, które mają może troszkę mniej fałdek z przodu, ale mają pełne, krągłe biodra. O Asosie, kochani, nie zapomniałam. Spodnie River Island, jeansy. Te na pewno też spróbuję, bo od kilku tygodni poszukuję szerokich spodni, w których nie wyglądam okropnie, <laughs> bo we wszystkich póki co wyglądam tak źle, że jeszcze nie miałam odwagi się Wam pokazać. A widzieliście mnie w różnych stanach, w różnych stylizacjach, ale nie wiem, czy chcecie to zobaczyć. Więc spróbuję tych. Jeśli te nie dadzą rady, to koniec. Zostaną mi tylko skinny jeans. Kolejna rzecz, powiedzmy wygodna. Ja wiem, słodkie kotki są bardzo tandetne, zwłaszcza na takich płaskich nadrukach, na dresach, ale nie wiem czemu, musiałam Wam to pokazać i mam chrapkę na te dresy. Farbowane dresy z świetnym nadrukiem, niekoniecznie ze świetną ceną, ale jak na sieciówkę ujdzie. Na Ullę Popken mam fazę, zresztą zobaczycie w weekend, bo znowu zamówiłam paczkę. Ale tym razem pokazuję Wam coś, czego jeszcze nie mam. Słowo jeszcze to jest klucz. Długa koszula, tunika. Ech, nie wiem, czy powinnam mówić, że tego nie mam, bo mam dokładnie tą koszulę w dwóch innych wersjach, <laughs> więc ja mam w panterkę i w te takie duże twarze. I się zastanawiam, czy właśnie te kwiatki też nie powinny być moje. Do jeansów, kiedy chcemy poczuć się naprawdę komfortowo. Ja mam czasami ochotę się tak trochę ukryć, ale być nadal taka, wiecie, stylowa. Dlatego ta długa koszula, trampostrzały, jeansy. Na co jeszcze możemy zwrócić uwagę? Zdecydowanie na kurtkę jeansową. Bardzo spoko, podoba mi się jej długość przede wszystkim i kolor. I t-shirty. Ulla Popken ma bardzo duży wybór t-shirtów, ale uważajcie, na stronie Uli Popken można się trochę zgubić. Macie Studio Untold, to jest kolekcja bardziej młodzieżowa i tańsza. Macie Pure z naturalnych materiałów. Macie Selection, która jest wysokiej jakości, ale większość kolekcji jest trochę dla poważniejszego odbiorcy i starszego. Przyznam Wam, że mam sporo rzeczy z Selection, dlatego że jakość jest obłędna i często właśnie te klasyczne modele są tak uniwersalne, że mi bardzo pasują. Lamia, kolejny polski sklep, świetna tunika, rozkloszowana i dłuższa z tyłu. Może co nieco ukryć, ale również podkreślić talię przez ten krój i krągłe biodra. Albo jeśli nie mamy tych krągłych bioder, to optycznie trochę je stworzy. Wzór zwierzęcy. Fajne. Na koniec Zalando, czyli zlepek różnych marek. Mamy fajny żakiet Vero Mody.
Przygaszony kolor pudrowego różu pasuje do wielu, wielu bluzek czy koszul, więc warto przemyśleć zakup tak uniwersalnej rzeczy. I sukienka w dwóch kolorach. Jasny jeans i róż. Bufiaste rękawy. Ja nie wiem, czy ta moda nawiązuje trochę do tego serialu, wiecie, tego Netflixowego w kostiumach, gdzie wszyscy tam
You are a Bridgerton.
Ten przystojny książę i w ogóle, i w ogóle. Kończmy temat. Tak, wydaje mi się, że te bufiaste ramiona jeszcze długo pobędą w tym sezonie. Polecam. Kostium kąpielowy. Ja wiem, że do lata trochę zostało, ale to jest nowość na Zalando. Simply Be, wysokie gacie, fajny biustonosz, zwierzęce wzory. Wiecie chyba z Instagrama, na który o właśnie teraz zapraszam, jeśli jeszcze nie byliście, że kocham odważne kolory w bikini. I to bikini będzie moje. Uprzedzam Was. Na dziś to już wszystko. Jestem ciekawa, która z tych propozycji najbardziej Wam się podobała. Dajcie mi znać w komentarzu. Linki do rzeczy znajdziecie w opisie, więc tam też zaglądajcie. Subskrypcja kanału i dzwoneczek ułatwi Wam przypomnienie, bo kolejny odcinek w środę o 15 i w sobotę o 15. Cześć!